Dzień dobry. Witam bardzo, to bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z w cyberpunk. Czemu Kasiemka? Witam, witam, o was pytam. Um, co my tu mamy? Ręka rękę myje. Wykonaliśmy trzy kontrakty dla Mr. Hencsa. Może będę, a może nie będę. Ten lekszy, kurwa filozo się do klubu Heavy Hertz. Ej ty, pamiętaj, że wszystko widzimy. W naszym klubie ma być kulturalnie. Nie, no jasne, Mordo, w życiu bym nie robił afery. Mama nie może rozwiązać. Nie martw się, znajdę go, jak tylko wrócę do domu. Jesteśmy umówieni. Masz moje słowo. Kocham cię. No proszę, kogo ja widzę? Moja ulubienica. Wi? świetny. Po tym, co dla mnie zrobiłaś, układ sił między mną a Hansenem wygląda zupełnie inaczej. Doskonała robota. Pierwsza klasa. No, przyznam, że tego jednego się po się nie spodziewałam. Spotkanie w cztery oczy. Tak. Nie tylko ocaliłaś tych gamoni w mundurach, ale jeszcze zlikwidowałaś dojera. Zimny profesjonalizm. Brawo. Udowodniłaś, że mogę ci zaufać, więc złamałem reguły anonimowości, na co pozwalam sobie niezmiernie rzadko. Miałbym troje takich ludzi jak ty, to przejąłbym nie tylko Dogtown. Dogtown, Pacyfika. Potem wciągnąłbym nosem resztę. Świetnie jest pracować z zawodowcami. Zastanawiam się, jak to wszystko, co dla ciebie zrobiłam, ma ci pomóc z Hansenem. Jeśli bokser nie może znaleźć szybkiego nokautu, to pracuje na korpus przeciwnika. Gdy już tam temu opadną ręce, znajdzie swoje otwarcie na cios w szczękę. Wi, Rozumiem, z Twojej perspektywy nie wydaje się to oczywiste, ale możesz mi wierzyć, że praca, którą dla mnie wykonałaś, pozwoli mi przestawić kilka pionów i figur na szachownicy. doktown. jeszcze kilka posunięć i szachmat. Czekaj, ty próbujesz wygryźć Hansena z Doktan? Hansen jest bardzo silny, diablo bystry i do tego zaborczy. Jedną z tych cech mógłbym tolerować, może nawet cenić. Wszystkie naraz, u jednego człowieka, który trzyma w garści całą dzielnicę to nie ułatwia interesów. Herbaty to moja własna mieszanka. Chętnie, dziękuję. Wiesz, jak strefa walki przekształciła się w doktę? Coś tam obiło mi się o uszy. Miało związek z wojną? 2069. Pułkownik Hansen prowadzi operację Deszczowa Noc. Ma zająć teren w tak strefie walki i ustanowić tym samym przyczółek sił NUSA w Night City. Jednak niedługo później następuje zawieszenie broni, a siły pułkownika Hansena są zdane na siebie. Dla dowództwa i opinii publicznej... Nigdy ich tu nie było. Pułkownik nie zamierza się wycofywać i ogłasza strefę walki częścią NUSA. Tłumacząc na nasze, wykrawa dla siebie państwo w państwie i zamienia się z żołnierza w handlarza bronią. Zostawili go tu samego sobie. Myśleli, że zginie w przeciągu dwóch tygodni, a on nie tylko przeżył, ale muszą się z nim liczyć. Człowiek, który przeszkadza bardzo wielu ludziom i ciągle żyje, jest niebezpieczny. No dobrze, ale my tu gadu, gadu, ja wywiązałam się z umowy. Co z tobą? Nasza umowa. Tak. Black Sapphire umocniona twierdza na pełna jego najlepszych żołnierzy. Na dole wojskowe kwatery, na górze dekadencki raj dla VIP-ów. Nie było to proste. Zdobycie planów budynku. Kurt Hansen strzeże tajemnic swojego hotelu jak oka w głowie. Ale na wszystko można coś zaradzić. Widzisz? Ty pomogłaś mnie, ja pomogłem komuś, ktoś pomógł nam. Dostaniesz plany budynku. Dorzucę jeszcze kilka wskazówek, na co zwrócić uwagę. I chyba nie muszę mówić, że są to absolutnie bezpieczne materiały. Wi nikt nie wie, że je masz. To mnie odróżnia od Dextera Deschona, Ja nie przeciekam. To jest drzazga z mapą i informacjami na temat Black Sapphire. Ufam, że jest na niej wszystko, co potrzebne, żeby wejść do hotelu. Ale uprzedzam, nawet z takim przygotowaniem przebicie się do środka będzie bardzo niebezpieczne. Uważaj. Dzięki. Mam tylko nadzieję, że to nie koniec naszej współpracy. Prawdę mówiąc, szykuję się kilka nowych zleceń. Niech zgadnę, dalsza część miejscowej polityki. W Dogtown nigdy nie jest spokojnie, a jeszcze więcej dzieje się za kulisami. Jeśli dojdzie do jakichś zmian, a w końcu musi do nich dojść, ktoś musi przygotować grunt pod łagodną transformację. Dobrze było się w końcu spotkać twarzą w twarz. Teraz należysz do ekskluzywnego klubu, V. A, i jeszcze jedno. Spróbuj nie dać cię tam zabić, cokolwiek zamierzasz w Black Sapphire. Trafisz do miejsca, w którym zaciera się granica między lokalną i światową polityką. Silne prądy, jeden i drugi. Na razie, Hans. I dzięki za ostrzeżenie. No ciekawe. Trzeba było zazwonić za do Rida, zapytać go, czy on ma jakiś pomysł. Bo my się trochę dowiedzieliśmy. od gothansa. Nasz plan wejścia do Black Sapphire. Perfekcyjnie. Prześlij mi to jak możesz. Jesteśmy na bezpiecznym łączu. No to łap, leci. Uh -huh. Mam całość. Przekażę to Alex. Jak będziesz gotowa, spotkajmy się w MOW. Gdyby mnie jeszcze nie było, zaczekaj na miejscu. Do zobaczenia. Spotkaj się z Endem MOW. Okay. To nie jest Roma, to Francja. Słyszałeś? Nowy zrejne. Nie, pilny! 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 Ty Pilny! Pilny! wzięli do coś z tymi cieszy. Cieszy. <ślam> Ty się cieszysz? Majak. <ślam> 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 Widzisz, co jest? Chodź. Już w porządku. Siadaj. Pomóc ci jakoś? Naprawdę, powoli się przyzwyczajam. Relik. Jest coraz gorzej. Czuję, że zostało mi niewiele czasu. Często ci się to zdarza? Taki atak? Trudno powiedzieć, czy często, ale nigdy nie wiesz, czy ten następny raz nie będzie ostatnim. Ciężka sytuacja. No, ciężka. Śmierć dyszy mi w kark. Wiem, jak to jest. Życie z wyrokiem śmierci. No, dokładnie. Wiesz... Nigdy tego nikomu nie opowiadałem. Sam nie wiem, czy powinienem powiedzieć, że próbowali mnie zabić, czy że właściwie to zrobili. Opowiesz coś więcej? Ten zamach siedem lat temu. Mhm, pamiętam. Mówiłeś o nim. Skończyło się tak, że leżałem w szpitalu i czekałem aż dobiję mnie zabójca Arasaki. Zostałem zdradzony. przez naszych. A właściwie to była taka pierdolona gałązka oliwna. Dostali mnie na srebrnej tacy jako część układu. Wiesz, zawieszenie broni. Hm. Pokój ma swoją cenę i zawsze ktoś musi ją zapłacić. Chodź, coś ci pokażę. Zaraz. Oni cię wystawili, a ty dzisiaj dla nich tu. Znowu dla nich pracujesz? Wiesz co? Nawet głęboka rana w końcu się zabliźnia i przestaje boleć. Po paru latach już tylko swędzi. No chodź. Nie wiem, czy wyobrażam sobie tak, taką pracę, ale z drugiej strony być może spotkały mnie w życiu mniejsze zdrady, niż, niż okazja do bycia zabitym. Ale nieraz zdarzało się, że byłem zdradzony, może nie, ale oszukany mniej lub bardziej w celach interesów biznesu. Oczywiście nigdy nie na takiej, wiecie, takiej wielkiej skali, no ale jednak. Z drugiej strony, to na swój sposób symboliczne. A gdzie Alex? Już na dole? Kończy rekonesans na mieście. Mamy się rozgościć i zaczekać aż wróci. Siedem lat temu zgasiliśmy tutaj światło. Teraz znowu je zapalamy. Jaka siedziba? Powiem ci, jak to wtedy było w Night City pod koniec wojny. Pod jednym z moich ludzi wybuchł samochód, drugiego otruto, trzeci dostał kulkę, gdy kupował paczkę fajek. Paru kolejnych w ogóle zniknęło bez śladu. Do wieczór zastanawialiśmy się, czy nie wpadną tu agenci Arasaki. Musiałem podjąć decyzję. Uparłem się, że zostajemy. O, wierzyłem, że możemy wygrać. Nie wiem, czy to była odwaga, czy głupota. Może po prostu nie umiałem odpuścić. A no może zwyczajnie nie umiem przegrywać. Tak czy inaczej udało nam się uratować część agentów. Ceną była moja głowa. Tragiczna historia. No, sam ją napisałem. Tak. Kiedy bawisz się w gry dla dorosłych, ponosisz dorosłe konsekwencje. Mądre słowa. Zabawne, że ze wszystkich ludzi to właśnie Songbert kazali pociągnąć za spust. Zaraz. No właśnie. Ale że jak? Osobiście? Wzięła broń i strzeliła? Nie. Nie osobiście. Powiedzmy, że otworzyła drzwi zabójcą. Byłem już w drodze do domu. Właśnie wyjeżdżałem z miasta. Songbert jeszcze została. Myślę, że. Siedziała dokładnie w tym pokoju. Prowadziła mnie na słuchawce prosto w pułapkę. Zanim sama dostała bilet do domu. Tylko kazali jej jeszcze mnie odjebać. Potem wszystkim ją ratujesz. Nie rozumiem. Dlaczego? Bo tak trzeba. Miałem kupę czasu, żeby to sobie przemyśleć. Pewne rzeczy się wyostrzyły, inne zatarły. Na końcu rozumiesz, co w tym wszystkim jest gówno warte, a co jest ważne. Sangbert wciąż jest moim człowiekiem. I nic z tego nie zmieni. Kurwa, Reed. Ja naprawdę nie mam do niej pretensji. Za to mam do Myers. Ale do Somi... żadnych. Czemu Myers? Coś mnie ominęło? Ach, wspominki. Dobra, zaczynajmy. Sprawdziłem to, co powiedział nam Slider, no i... Kurwa, dobrze powiedział. Przejrzałem akta poprzednich operacji, w których Songbert brała udział, i nawet przy moich uprawnieniach nie było łatwo do nich dotrzeć. Wszystkie dotyczą Blackwall'a i wszystkie zgody podpisała ta sama osoba. Rosalind Myers. Osobiście. Nie chciałabym być w skórze Myers, jeśli to wypłynie. In USA to jest mały kraj rządzony przez kobietę z dużymi ambicjami. Jak widać, w tym wypadku wzięły górę nad rozsądkiem. Ale to nie jest teraz nasze zmartwienie. Aleks, masz coś dla nas? Coś mam. Zaraz obgadamy plan. Wi, lubisz nosić eleganckie ciuchy? No jasne, mam cały czas. Jak trzeba, to trzeba. To nie jest kwestia lubienia, tylko konieczności. Taka właśnie będzie konieczność. Udało mi się dowiedzieć, że ta impreza, o którą chodzi, to ma być koncert jakiejś dużej gwiazdy. <laughs> Będą tam... wszyscy. Dawid podsiadło? Pójdziecie tam jako goście. Eleganckie ubrania, drinki, uśmiechy, te sprawy. Ale że nie może być za łatwo. Gotowa na konkrety? Dajesz. No to dajesz. Black Sapphire to najpilniej strzeżone miejsce w całym Docktown. Ale to nie znaczy, że nie ma żadnych luk w ochronie. Tewi, dostaniesz się do środka zalanymi tunelami. Mam tu zestaw do nurkowania, który powinien na ciebie pasować. Musisz uważać. Woda jest mocno toksyczna. A Reid? A co z Ridem? Właśnie miałam mówić. Oczywiście, będzie tam z tobą. Wiesz, jak wygląda hotel. Nie da się go przegapić. A tu są zalane tunele twoja droga do wnętrza budynku. Teraz skup się. Twoim celem jest terminal po drugiej stronie. Wepniesz się do niego, schakujesz kamery i wpuścisz Rida do budynku. Wjedziecie na górę osobnymi windami o tu. Potem RID będzie musiał otworzyć Ci przejście na swoją stronę. Tam uwaga bo cała ta część techniczna może być mocno strzeżona. Informacje nie są klarowne będziecie musieli improwizować. Schodzicie się w tym miejscu. Zaraz po spotkaniu odstawiacie się jak na bal maturalny i wiona imprezę. Tam pewnie spotkacie Songbert. Wszystko jasne? Tak. Świetnie. A teraz sprzęt. Nie śpiesz się. Weź wszystko, co wyda ci się przydatne. W pudełku czeka jeszcze mała niespodzianka dla ciebie. Wojle rzeczy masz. Ikoniczny? Twój pistolet. Mm. Jej wysokość nie może się doczekać powrotu do czynnej służby. Dzięki, Alex. Przypomniałem sobie, czego Mister Hens chciał w zamian za pomoc. Hens ma umysł menadżera. Prowadzi swoją wojnę tak, jak prowadzi ją dobry biznesmen. Toczy małe wojenki niewidzialne dla wielkich generałów. Aż się okaże, że wszystkie strony walczą dla niego. Polityka. Wszędzie wygląda tak samo. Wiesz, co z tym Black Sapphire? Gdyby nie Tywi, to w ogóle nie mielibyśmy podejścia do tej roboty. Naprawdę, dobrze Cię mieć po swojej stronie. Czyli co, jesteśmy gotowi? Aha, spotkamy się na miejscu. Ja tu jeszcze zabawię parę minut. Eee, dobrze. Jej wysokość. Trzy punkty też trzeba. Łezu. Panie. nie. to jeszcze zejdzie. Dobra, wytwarzanie, ulepszanie. Hmm. Wspominki, co? Tak, zakurzone, ale wciąż żywe. Co zrobimy z tym miejscem, kiedy już będę w Monaco? Będziesz mógł tu sobie siedzieć z całymi godzinami i macać stare komputery, aż ci jajecinieją. Nie, nie, Alex. Spalimy to miejsce i nie będziemy już tu pracować. Spalimy to miejsce. Ty... Gdzie ja się pcham. Jak zawsze gdzieś się pcham, kurde. lokalny Dobra, ja bym teraz chciał. Dostać się do samochodu. O! I samochód ma. otwórz sowek. Te bro nie mogą zostać. W mnóstwo stroi mam. Yes. Moja jest teraz naga? Kurwa. Co <laughs> ja miałem ubrane? nusa. O, dobra. Dobra. Ale do następnego, do następnego zadania przyjmiemy w kolejnym odcinku. Serdecznie o. dziękuję za zadanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do usłyszenia. No i cześć. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć włączek Wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, gdzie będę wiedział, że jesteście, że Wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podobała Wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik że możecie kliknąć w moją nazwę, weźcie do strony głównej mojego kanału. Kliknąć opcję wesprzyj i za 2 złote 10 albo 30 zenić wspierającymi e, według waszej tutaj w, e, chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za nadanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia i życzę wam miłego. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim. To nie jest tak, że wspieracie osobę, która um, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z Was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje. Włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, które spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to, jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji, e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. E, więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy. Możecie do mnie napisać, zagadać wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.